Chodź orać, koniu. Jak my tak orać będziemy, to niech wojna przeminie. Niech przeminie wszystko tamto, co najgorsze. Niech mi ojciec umrą i mi gospodarkę zdadzą. Niech mi żona synów urodzi, niech podrosną i z gospodarki będą chcieli uciekać. A ta historia musi się dalej toczyć. Dla niej, koniu. Dla niej.